Ja byłem zaskoczony tym, że no, ode mnie, osoby młodej, nieopierzonej, ci wszyscy ludzie faktycznie te słowa brali jako jakieś tam prawidło, jako jakieś prawo, że tak, on ma rację. Też właśnie podchodzili do mnie, bardzo dobrze pan mówi, jakaś, no naprawdę, z reakcjami takimi bardzo życzliwymi, takimi spontanicznymi później można było się spotkać. To było, zdarzyło mi się tak, że po prostu totalnie przerwałem zdanie w jakimś tam początku i zacząłem zupełnie inną myśl i też praktycznie niezwiązaną, bo musiałem sobie dopiero coś przetrawić i ludzie nic na to zupełnie uwagi nie zwrócili. To jest właśnie...
No właśnie.
Tak, i to jest, ale właśnie, to ja byłem przerażony, mówię, zaraz mnie tutaj zlinczują, a tak naprawdę nie no, i to było dla mnie szokujące, szokujące doświadczenie.
Ty dałeś się zauważyć, oni tobie zawierzyli, ale wiesz dlaczego? Wiecie dlaczego? Dlatego, że w jego głosie ani przez moment nie było jednej rzeczy. Czegoś, co ludzie natychmiast wyczuwają. Fałszu. Nie było fałszu i w tym momencie mogłeś krzyczeć na Kowno i oni już by poszli na to Kowno. Wierz mi na słowo.
Właśnie.
To my poprowadziliśmy to wszystko, no to nie dało się nie zauważyć wręcz.
Tak.
Jak krzyczymy, że idziemy na Kowno, to lud ma pójść na Kowno, nie ty. Więc wcale nie masz się utożsamiać z tymże ludem. Ty masz mieć totalny dystans do tego wszystkiego, bo inaczej nie zapanujesz.
Jeśli jest duży tłum, nie sprawia mi to żadnej trudności, ponieważ była kwestia odebrania chwilowo tej tuby, wzięcia ją w rękę, natomiast później już jest słowotok, nie myślę specjalnie o tym, co mówię, co nie powinno może tak być, ale wiem, że w tym tłumie po pierwsze nie ma to takiego znaczenia, chodzi o to, żeby mówić. Później te myśli same przychodzą i jest łatwość.
Jacek Hugo Gol zadał mi kiedyś przy potajemnej zakulisowej rozmowie, przepraszam, że ujawniam, <laughs> pytanie, na ile to wszystko jest autentyczne. No właśnie. Teraz, Jacku, jakby jest na to odpowiedź. Robimy coś, co jest autentyczne, coś, co jest niezwiązane z żadną partią, z żadnym konkretnym ugrupowaniem politycznym. Jest związane tylko z nami.
Chcesz, żebym coś ci powiedział? Nie rozśmieszaj mnie, ty.
Dobrze.
Po cholerę wy to robicie, no człowieku, co ty? Przecież mnie nie musisz oszukiwać, przecież ja wiem, po co wy to robicie.
No po co?
No,
Ja ci powiem po co.
Sobie sami między sobą nie rozmawialiście, po co?
Nie, myśmy rozmawiali, Jacku.
Teraz usłyszycie stanowisko przedstawiciela świata dziennikarskiego,
Mediów, dokładnie.
O!
który lepiej od nas wie, po co to robimy.
Nie, oczywiście, że wam nie powiem tego.
Nie, natomiast
No i to jest to zakamuflowanie dziennikarzy, gdzie boimy się powiedzieć i wyrazić własne słowo.
Tylko po prostu nie. Piotrek, bujajcie się między sobą, ale mnie nie bujajcie. No przecież za stary wróbel jestem, nie? No.
Jacku, jak jesteś obserwatorem, no to bądź konsekwentnie obserwatorem. Nie komentuj, nie dokładaj swojego zdania.
Ależ przecież ty się mnie zapytałeś, po prostu wyciągnąłeś mnie na zwierzenia, no to ci powiedziałem, co uważam.
Jasne, ale Jacku, zapytałem się ciebie jako obserwatora, a nie jako filozofa, komentatora. Ty nie bądź filozofem, komentatorem. No, o to mi chodzi.
Ale nie no więc nie potrafię być takim i takim. Po prostu chcę i nikt...
Bądź konsekwentnie jednym, bądź tylko obserwatorem.
Nie... No to chcę być, ale to po coś mnie wyciągnął na zwierzenia?
I mów, co widzisz.
Nie chciałem w ogóle mówić, no.
Veni, vidi, veni,
Pewien dziennikarz zaprzyjaźniony powiedział, użył następujących słów. Możecie bujać siebie, ale nie mnie. Jeżeli pojawi się na scenie ktokolwiek, kto cokolwiek w tym kraju chce pozytywnego zrobić, ktokolwiek, jest albo oszołomem, albo nawiedzonym, albo idiotą, albo ktoś za tym stoi. Chciałbym pokazać Państwu właśnie, kto za tym stoi. Tę grupę młodych ludzi, którzy sami stoją za sobą. Ruch nielegalny, ruch spontaniczny, za którym nie stoi żadne stowarzyszenie, żadna fundacja. Chodzi o to, by uznać wreszcie niepełnosprawnych jako osoby normalne, pełnosprawne po prostu. Tyle tylko, że należące do pewnej mniejszości, na przykład mniejszości motorycznej, jeżdżącej na wózkach inwalidzkich. Chcemy pokazać, że można coś konstruktywnego zrobić na przekór. Na przekór tym, którzy mają ciasne umysły, na przekór skorumpowanym dziennikarzom i przede wszystkim na przekór, proszę Państwa, tym, których jest najwięcej. Na przekór tchórzom.
Kładzie się pod nogi kłody. Ja Państwa przepraszam, ja zrobię jedną rzecz, bo teraz tak sobie uświadomiłem, że moją jedną kłodą jest to, że jestem w tej marynarce. Ja ją ściągnę po prostu. Po prostu. Proszę Państwa, znaczy czuję się lepiej, naprawdę. <laughs> Bardziej luźno. Mimo tego, że cały czas jestem rozemocjonowany. Powiem jedno. Spróbujmy zacząć od siebie. Znaczy myśmy właściwie zaczęli od siebie i teraz spróbujmy wprowadzić to między sobą. Popatrzmy na siebie, komunikujmy się ze sobą. Pokażmy, że potrafimy ze sobą rozmawiać. Bardzo Was o to proszę. Dziękuję.
Ja mam ten komfort psychiczny, że nie muszę dbać o przychylność dziennikarzy. Jak będą pisać, jest mi to kompletnie obojętne. Ważne, żeby pisali i nie przekręcali nazwiska. Ale różnica jest totalna, jeśli chodzi o was. Wy macie zebrać w bardzo krótkim czasie szerokie poparcie społeczne, będziecie musieli. Wy będziecie musieli zadbać o to, żeby właśnie się zaprzyjaźniać z najbardziej brukowymi dziennikarzami. To będzie dla was istotne.
Chciałbym, żebyśmy stworzyli na potrzeby każdego z Was odpowiednią legendę. Nie mogą to być kłamstwa. Nie, to muszą być rzeczy prawdziwe, ale nieco przejaskrawione, nieco ubarwione. No podam wam przykład. Często liderzy zespołów się wypowiadają, no po moim tournée w Stanach Zjednoczonych, gdzie bawiłem pół roku, gdzie miałem 15, przepraszam, mówię 115 koncertów, no ale to, że grałem na gitarze na stacji benzynowej przy tankowaniu, nieważne. Pamiętajcie o tym, że gazeta to nie konfesjonał, dziennikarz to nie ksiądz, a opinia publiczna to nie Bóg. Młody człowiek zwrócił się z takim pomysłem i no, jako jeden z pierwszych dałem wsparcie tym młodym ludziom. To są młode osoby, studenci z różnych miast. Może sam Przemek powiesz, o co chodzi.
Przemysław Zgoda z Łodzi, Uniwersytet Łódzki. Idea jest, aby zorganizować manifestację, happening antywojenny.
I powiedziałem tak, że w żaden sposób ten protest przeciwko wojnie nie może być odebrany jako polityczne poparcie dla jakiegokolwiek reżimu, prawda?
My chcemy pokazać głos społeczeństwa. Odżegnujemy się całkowicie od polityki, także chodzi o to, żeby zaktywizować tych wszystkich, którzy uważają, że wojna jest złem.
To jest wojna, która może przynieść niesamowite konsekwencje.
Panie marszałku, czy możemy liczyć, że będzie pan razem z nami?
Co do idei się zgadzam, natomiast baczcie panowie na to, żeby w bardzo słusznej idei wynikającej z waszych głębokich przekonań nie uczynić tej szkody Polsce. Bo
Jak zostać liderem? Generalnie są trzy drogi. Pierwsza to przez ewolucję, czyli krok po kroku, stopniowo różne szczeble kariery, różne szczeble po kolei pokonywane. Druga możliwość zostania liderem to jest wykorzystać moment jakiś historyczny, jakiejś zawieruchy i pojawić się na czele. Ale jest i trzecia metoda. Jaka?
Tworzenie takiego momentu.
Tak, właśnie, wykreowania, samodzielnego wykreowania, bo zamiast czekać na to, aż ktoś nas mianuje liderem jakiejś tam nowej inicjatywy, sami ją wymyślmy i sami stańmy na czele po prostu.
Mam taką jedną prośbę do pana, jeżeli mógłbym na chwilę stanąć na dorożce. Jest to możliwe? Bardzo dziękuję.
Ludzie! Ludzie, do was wszystkich mówię! Co was boli? Odpowiedzcie mi, co was boli. Ja wam powiem. Wojna! Wojna! Posłuchajcie mnie, co robi rząd polski. Nie robi nic. Jako pierwsi poparliśmy interwencję Stanów Zjednoczonych w Iraku. Po co? Dlaczego my mamy jechać ginąć za ropę? 21 marca, chwileczkę, o godzinie 11 wszyscy się tutaj spotkamy i wyrazimy swój sprzeciw wobec